Raczyk, piąty element studio klam Przemytników żyżuchy Przedstawia przedstawienie pod tytułem ha? Tele tu biś pedał Tele tu pedał, Tele tu pedał Tele tu pedał Tele tu pedał no. Tele pedał pedał no a dał wszystkim polskim dzieciom śmiechu i radości Miały być bajki, a są pedały Ej, pedał to wróbelek rubelek ćwirek, pedałem jest muchomorek i szwirek, pedał, tytus to pedał Romek i Atomek gay, a pedofil to papcio miel. reksio pedał, pankrac pedał, smerfy pedał, rumzajz pedał, gucio pedał, mumi pedał gumisz pedał, uli pedał tiktak pedał, plastuś pedał, panklex pedał, kulfon pedał, bonifac pedał, filemon pedał, bolek pedał Pedał, ja, lolek też eee, pedałami są też mi się Wiedzą o tym wszyscy w pisie Zdaje mi się, że uszatek <grym> i puchatek Nawet kurwa bliźnić puszapek. Jogi, kolargol to gejów paczka Może pedałem jest kaczka, dziwaczka Łap, łap, tu pedał Tyle tu pedał Tyle tu pedał Tyle tu pedał so. Tyle pedał so. pedał so. Pedał, Tyle, pedał, co? Gryzły się kaczki okropnie. A niech te kaczkę gęś kopnie. Ile dałbym, by zapomnieć się wszystkie chwile, te, które są na niej.